Witaj w serwisie Caremedis. Dzisiaj omówię temat odleżyn. Częstym problemem w opiece domowej i zdrowotnej są odleżyny. Dotyczą one zwłaszcza osób starszych, unieruchomionych i leżących, obłożnie chorych, które mają trudności z poruszaniem się, osób na wózkach lub osób niedożywionych. Leczenie odleżyn to żmudny proces, więc warto dbać o profilaktykę i zapobiegać ich powstawaniu. Odleżyna to dokładniej martwica tkanek, która powstaje w wyniku zaburzeń ukrwienia na skutek powtarzającego się lub długotrwałego nacisku na naczynia żylne i tętnicze. W okolicy odleżyny często pojawia się stan zapalny oraz owrzodzenie. Miejscami, w których występują one najczęściej, są łokcie, biodra, kostki, barki, tylna część głowy, pięty oraz plecy. Odleżyny niosą za sobą sporo bólu oraz cierpienia, szczególnie w sferze fizycznej i psychospołecznej. Są one powikłaniem po ograniczeniu sprawności fizycznej. Ich pojawienie się i stopień zaawansowania są zależne od wielu czynników, w tym również od wieku. Odleżyny nazywane są ranami przewlekłymi lub owrzodzeniem odleżynowym i wymagają specjalistycznego leczenia, w którym zapobiega się powiększeniu rany i dąży do jej eliminacji. Leczenie odleżyn zaczyna się od stosowania odpowiednich opatrunków i zapewnieniu odpowiednich warunków osobie chorej. Gdy martwica jest już bardziej zaawansowana, wtedy koszty leczenia są większe i z czasem konieczna może być interwencja chirurgiczna. Odpowiednie opatrunki pozwalają dbać o higienę, zapewniając ranie odpowiednie środowisko, które przyspiesza gojenie i zmniejsza wysięg. Do dezynfekcji rany odleżyniowej stosuje się leki o działaniu antyseptycznym, po czym nakłada się opatrunek odleżynowy, który trzeba zmieniać co kilka dni. Poza zewnętrznymi opatrunkami warto wprowadzić także odpowiednią dietę bogatą w witaminy i składniki odżywcze. W diecie powinna być zawarta duża ilość białka, witaminy A, E i C. Odleżyny powinny być leczone zgodnie z zaleceniami lekarza. W przypadku opiekowaniu się osobą starszą, która choruje i jest unieruchomiona, należy zwracać szczególną uwagę na to, czy nie pojawiły się u niej ogniska odleżynowe, czyli takie zaczerwienione miejsca, które nie bieleją przy uciśnięciu, pęcherze, owrzodzenia czy jamy. W przypadku zauważenia owrzodzenia należy pamiętać, aby go nie masować, gdyż można wtedy uszkodzić tkankę podskórną. Aby zapobiegać odleżynom, można podejmować takie kroki jak Utrzymywanie czystej i suchej skóry, dbanie o higienę po skorzystaniu z toalety, zapewnienie osobie starszej bawełnianej bielizny osobistej i pościelowej, zadbanie o prawidłowe nawodnienie, wykonywanie z seniorem prostych ćwiczeń, o ile jest to możliwe, co 2 godziny zmienianie pozycji seniora oraz zadbanie o prawidłową dietę. Do profilaktyki odleżyn zalicza się także fizjoterapię. Jej celem jest poprawa krążenia, natomiast zabiegi powinien wykonywać specjalista. Istnieją również sposoby domowe na usprawnienie krążenia, czyli na przykład nieinwazyjne ćwiczenia oraz masaże wodne. Dziękuję za obejrzenie wideo na temat odleżyn u osób starszych i zapraszam do dalszej edukacji.